Mam przeczucia, mam straszne przeczucia i boli mnie to i boli mnie brzuch na samą myśl o tym. Przeczucie mam takie, że jak odpalę horror,
To się obstram. Tak, widzowie, radzę uważać, gra jest bardzo straszna.
dla was widzowie, jak tylko zostawicie subskrypcję, będę nagrywał Krainę Wariatów do końca moich dni. A jeśli już tylko widzu dasz tą subskrypcję, nigdy cię nie opuszczę. I tak, ja nigdy nie zrobię to, co zrobił JJ Joker. Dobra, co mam wziąć? Co mam wziąć?
Dobra, musimy radioaktywny. Latarkę se weź.
Weź sobie tą latarkę największą. Możesz wziąć na przykład Maryjkę, to ona trochę pomaga.
Kocham Maryję.
Uuu.
Biorę ją.
I ona działa jak krucyfiks w Phasmophobii. No i na razie zobaczy, co się dzieje, nie?
Okej. No dobra, dobra, dobra. Czemu to ma lepszą grafikę niż Phasmophobia? A! Co to było?
O!
To ty zrobiłeś!
No.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z tobą, błogosławionaś ty między...
Piwnica, chodźcie, piwnica.
W imię Boga!
No na razie padło.
Nie zostawiajcie mnie, proszę! Nie zostawiajcie mnie, błagam!
Co to było?
Tab chyba. Co to?
O kur...
O kurwa. O kurwa. Co to kurwa pipczy za messenger gadu gadu? Panowie, czuję napięcie.
Poszukiwania.
Są ślady stóp, są ślady stóp, są ślady stóp.
Masz? Zaznaczaj.
Nienawidzę stóp, kurwa. Ouija board. A! A!
O kurwa mać, złapali go.
Pomocy! Pomocy! Ksiądz, kurwa! A!
Musisz.
Panie Boże! Zdrowaś Mario! Kurwa! Pomocy, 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 kurwa!
Gdzie? Chodź, chodź, muszę sprawdzić ten.
Kurwa, aż mi kurwa, stary, aż mnie zapiekło w kutasie. Dobra, nagrywam vloga.
Tyczne.
Ja nie wiem, jak to się mierzy.
Siemano, witam cię.
No bo...
Jest, jest, jest!
Na ścianie!
Zrobiłem mu fotę!
Gdzie?
Mamy fotę! Był na ścianie, tu na ścianie było.
Na ścianie był, kur... Na ścianie siedział.
No i nie nagrałem.
Sprawdźmy fotę, jak zobaczyć foty?
Mało wyświetleń będzie. O kurwa, co za kidos jebany.
A jest! Zobacz niego, świeć tu, świeć tu ktoś.
Chodź, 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 chodź.
A!
Ja go w piwnicy. Uwaga.
Nagrywam to.
Gotowy? Oj, nie tak.
Kurwa, naucz się rzucać. O kurwa. Nagrywam to, nagrywam to! Widzowie, jesteśmy dzisiaj na żywo z wywołania duchów. Tak jak widzicie. Idzie, idzie, idzie. A nie, to kurwa mork. Nie ma, nie przyszedł.
Chuj.
Nie, on... Na górze jest nad nami.
Płaczę, płaczę. Płacząca kurwa. O kurwa.
Gdzie?
Ej, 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 hunt, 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 hunt.
Mówi do mnie!
Hunt, hunt. Przygotuj się.
Co to kurwa było?
Obroniłem się tym.
Czym kurwa?
Świećcie, ja złapię.
A! Pomocy! Kurwa, nagrywam to wszystko! Ty ale będę miał wyświetleń na tobie!
Ej, ej, ej. Uwaga.
Mam krzyż, mam krzyż.
Zawróciłem to.
Amen, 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 amen.
Na mnie się rzuci chyba. Łap go jak coś. Biegnie. Biegnie, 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 biegnie.
A! A! Jebany kidos, kurwa! Co to kurwa jest?
Tak, mam go! O kur...
Kurwa mać, co to było, stary? Dobra, podpalone.
Dobra.
Idziemy dalej, zapalamy.
It's lit! Dobra, zapalone.
Jest yikes!
Pokaż się, pokaż się.
Mork! Mork!
O kurwa.
Mork! Uratuję cię!
Jakaś lusterko.
Mork! Mork!
Ej!
Jestem.
Multi!
Co?
Chodź multi, weź to, chodź ci dam to, multi.
No.
Masz lusterko i jak będziesz patrzył, miał je w ręku, to będziesz widział jego oczy, co on patrzy.
A jego POV będziesz miał jak coś.
Naprawdę? Widzi! Widzi! Jest w kuchni!
Zapali światło tam.
Jest tam, był tam!
Jest tu, jest! Jaki wielki jest.
A! O, kurwa, jestem w jakimś pokoju jakichś kidosków zajebanych.
Żyjesz?
Nie zamykaj mnie, ty kurwo! Show ass!
Can you hear me? Ej, wiruje!
O kurwa! Rób fotę! Misiu! Siema, misiu. No mam go i co teraz?
Mamy coś jeszcze do oznaczenia. Ej, ej!
O!
Idzie, jest, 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 idzie, idzie.
Dobra, przeżyłem, ale wyjął mi jumpscare.
Dobra. O kurwa, tu stoi!
Jest tu, tutaj!
Łapią, łapią kurwa!
Nie łapie!
Ja latarnika, to jej nie łapię.
A! Z tyłu, z tyłu, z tyłu!
Ja tak miałem wtedy.
O kurwa!
No kurwa, to się odbija od niej. Ej!
Nie. O kurwa!
O, kurwa, siedzi tu!
Liczę, liczę, ty kurwa! Dwa! Dwa! Żyjesz, żyjesz?
Żyje, żyje, ale uważaj, uważaj, uważaj!
Chyba piątka! O, piątkę to se kurwa mogę sam przybić. Aha, drzwi mi kurwa zamykasz? Stawiam to! No kurwa, stawiaj to! Czemu kurwa to nie stawia? Czemu to się nie stawia, kurwa? Chodź tu, dziko! Chodź tu, chodź tu! Come here, come here! Stupid bitch! Your mother was a whore. Żartowałem.
Nowa oferta mega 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 wow wow mega wow mega wow mega wow mega wow mega wow wow mega.
Co to kurwa było? To się! Dwa, dwa, a czemu dwa mam napisane? Czemu mam kurwa dwa? Pierda... Stopy, stopy, stopy!
Gdzie, gdzie?
Tu, tu.
O, fuck, są, dobra.
Jakie?
Malutkie,
Pokaż.
Gdzie? Malutkie chyba.
malutkie stópki.
Czekaj, idę po tą Pokebola idę.
O kurwa! No i zniszczyłem. Give us a sign, give us a sign.
Are you friendly?
O!
O
O kurwa!
Idzie po schodach wchodzi, po schodach wchodzi już.
A! A! Jestem, jestem.
Czekaj, na dole jest. Jest na dole. Idzie, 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 idzie.
Gdzie? OMG, stinky cheese, yikes. Gdzie to? Kurwa, jak? Jak kurwa, nawet się fizycznie nie pojawia. A! Nie! Nie! Jestem, jestem, jestem. O kurwa, Co ja zrobiłem? Rzuciłem na stół, ale ruszają się te... O kurwa, biegnie! Nie mam tego!
Biegnie, rzuć!
Ja... Dobra! Jebać kurwa! Dostał, dostał! Złapał, dostał w pizdę raz!
Tak?
O kurwa, jest dziecko!
Jest tu na ścianie, chodź po itemy, co gotowe, spierdolę.
Dobra, dobra!
Biegnie. Dostał.
Dostał? Mamy!
Ale nie zostawiony.
Co? Co jest? Ale... Czemu jesteś niewidzialny? A! Co jest kurwa? Ja pierdolę! Co się dzieje? Nie mamy już nic!
Chodź po rzeczy, chodź po rzeczy, bo nie mamy gdzie stawiać już.
Ale czemu kurwa jesteś niewidzialny? A! A!
Kurwa, biegnie!
Ja pierdolę! Dobra, nie ma go, nie ma go. Dobra, chuj, spróbuję go i tak. Czemu ty jesteś kurwa niewidzialny? A! Kurwa mać!
O kurwa. Rzucił to, uciekaj!
Nie mam tego jak podpalić! Nie mam tego jak podpalić!
Za tobą, za tobą, za tobą na ścianie!
Kurwa! Nie mogę tego podpalić, nie mam zapalniczki chyba! Kurwa mać! Dobra, dobra, dobra.
Do tego pokoju, do tego pokoju.
Co zawsze? Do kuchni?
O kurwa!
O! Mork!
Chodź.
Hello.
Siemano.
O!
Can you show us a sign?
A, dobra, to czołgista.
Show yourself. Give us a sign, ghost. Ghost.
Dziękuję bardzo za rejestrację.
Take the voodoo doll.
To gadaj przez radio, żeby wzięła tą...
O. Ej, ej, rusza się, rusza się, patrz, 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 patrz.
O, a tablica, tablica!
Do lewej, do prawej.
O! Pomocy!
I to jest średnia, bo starszy wiek.
Halo.
Co ci kurwa jest?
Co to kurwa było?
Mamie.
Jakiś kurwa Slenderman!
Co? Już po mnie. Trzymajcie się, widzę.
Pomóż mi, pomóż mi!
Pa, pa. Pa, pa.
A! A mać!
Ej. O ty kurwa.
Nie, chodzi o to, jak zaznaczysz, że na przykład rzuca, to dalej jest spokojny.
No chodź, łap! Łap!
O! Użył!
Mam go!
Użył!
Gdzie ta kula jest jedna?
Na dole, kurwa! Ja! Jaki zjeb!
Tu jest, tu jest!
Kurwa, tu!
Srebrna kula!
No tu masz tą kulę, kurwa! Dobra, to jest debil.
Ja pierdolę, nie ma srebrnej kuli.
No debil.
To jest debil.
Zajebali się.
To jest debil. Kurwa leży przed nim.
Gdzie na środku? Nie widzę nic. Nie ma tu srebrnej kuli nigdzie na środku pokoju.
Napisałem mu na Steamie.
Zbagowało.
Nie ma mi na ekranie tutaj.
Kurwa, ale było blisko.
Zbugowało mi się, kurwa, no, ale już mi wyskoczyła informacja, żeby go złapać ten, w kulę. O tak.
O, ma! Dobra! Idzie.
Biegnie.
Łap, łap.
O kurwa!
Nie, nie. Wyjął się.
Złapałem go! Mam go!
Ma go! Ma go!
Ło!
Ma go!
Serio?
Ma go!
Nie.
Nie, nie mam go, dalej siedzi na ścianie jebany.
Nie ma. A.
Nie, bo to się odbija od niego.
O kurwa!
On zatrzymał...
O kurwa!
O kurwa.
Żryj!
Do góry?
Święta. W tą stronę.
O kurwa!
Kurwa. Żarówkę wyjebał.
O!
Ej!
Kurwa głupia.
Oddaj go! Zajęczy. Ej, tu jest, tu jest.
Jest, jest, rzucaj! Święta sól!
A nie, co ja zrobiłem? Sorry, <laughs> spanikował.
Kurwa!
Dobrze, zaliczyło.
Krany, krany,
Ale użył?
Zaliczyło, zaliczyło.
krany! 5 kranów.
Krany, ta.
Go, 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 go!
Jeszcze...
No, kuchnia, kuchnia.
O kurwa!
O kurwa, koniec, koniec już.
O kurwa! Do tego, chodźcie tu!
Szybko.
Jesteśmy, jesteśmy.
A!
Nie zesraj się, kurwa.
No jak kurwa? Przecież była ochrona! Co się dzieje?
Mam.
O!
Dobra, góra, lewo i lewo.
Dobra, to świećcie, świećcie, świećcie. O kurwa! Jest yikes!
Pewnie, jeśli chodzi o temperaturę, kroki i to wszystko.
No nie wiem, no jeszcze posprawdzam ślady, ale...
Łaj!
O! Kurwa! Ghost, pick up the voodoo doll. Aha, wy się tam kurwa zamknęłyście?
No działaj tam, działaj.
A!
<laughs>
Kurwa, był tu. Ghost, pick up a voodoo doll.
Serio?
Ghost, pick up the voodoo doll. Ghost, how are you feeling?
O!
Mega kurwa się dobrze czuje ten ghost pierdolony. No gdzie kurwa jesteś? No kurwa umrę zaraz!
Chodź tu!
Gdzie?
Schody!
Na dół? Dobra, zajęłem mu kurwa lepę. Przeżyłem to, ja pierdolę.
Biegnie tu, halo!
No nieźle, o, ja pier... On tak, po co to O kurwa, jest tu.
Merginiś.
Dobra, stary, chodź do auta, kupujemy stary ten. Musimy kupić na obronę.
Tu otwarte, tu otwarte. A i tak w kolejności musimy to robić.
A! Zużyłem sól! Mam go! Dobra!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, na jumpscary też działa, na jumpscary też działa. Zajebiście. Biegnie, biegnie!
Idzie, mam go.
Nice! Dobra. Zajebiście, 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 dobra.
On teraz będzie chodził spokojnie po mieszkaniu.
Ja. O!
Jest, patrz, idzie! Merga, tu jest, dawaj go! Multi, łap go!
Ty kurwa!
Bierz to, bierz to, bierz to. Pierdalamy, bierz to.
Jest! Kurwa!